Halo, halo, dzisiaj nagrywam film z grania Kosowem. Musimy stworzyć Królestwo Jugosławii, zaczynając Koso- Kosowem. To będzie bardzo trudne, ponieważ Kosowo ma bardziej jawną ekonomię i się nie nadaje do większych podbojów. Trzeba dobrze zainwestować punkty, czyli większość w armię, ponieważ będzie duża armia, by podbić Serbię. Najpierw zaczynamy od Czarnogóry. Najpierw zbierzemy sobie całą armię, by mieć większy zarobek i więcej zarobić. Muszę pominąć parę, parę dziesiąt tur, by mieć dużo pieniędzy na armię. sześć tysięcy wystarczy. Mamy Czarnogórę, teraz trzeba zdobyć więcej pieniędzy. No. Asymilują się tereny podbite. Teraz trzeba zwiększyć ekonomię. A jak najlepiej zwiększyć ekonomię? Zwiększając badania. No, chyba tyle wystarczy. Idealnie. O nie. Jest bardzo niedobrze, ponieważ Włochy mogą podbić Chorwację. Więc trzeba się spieszyć. Teraz idziemy na Słowenię. Polepszymy sobie relacje z najbliższymi sąsiadami. Weźmy sobie z nim pakt o nieagresji, by nas nie zaatakowali podczas przemijania tur. Jak najdłużej. pięćdziesiąt tysięcy wystarczy na armię na Słowenię.
Oj, zapomniałam o porcie. Trzeba będzie dużo pieniędzy nazbierać po wojnie. Mamy Słowenię. Teraz mamy już troszkę większą siłę. dwa tysiące zarobku. Kolejna będzie Albania. Albo Bośnia. Bośnia chyba będzie lepszym pomysłem. Choć Albanii tak czy siak musimy zaatakować. Armia gotowa. Czas zaatakować. Cofnijmy lekkie wojska. Trzeba odbić zajęte przez Bośnię tereny. Tak, cała Bośnia nasza. <gasps> Nie, mo- nie mogę całej przejąć?